Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Wczoraj Bitcoin stracił siedem procent i aktualnie walczy o utrzymanie wsparcia w okolicach osiemdziesięciu tysięcy dolarów. W wyniku tej korekty doszło do kolejnej sporej likwidacji longów, a sentyment wśród traderów aktualnie jest niedźwiedzi. Ten fakt potwierdza między innymi malejący popyt na Bitcoina oraz coraz większa liczba shortów na rynku futures. Dalej, jak pokazuje wskaźnik zrealizowanych zysków i strat, aktualnie wielu inwestorów zamyka swoje pozycje na minusie. Jak możecie zobaczyć, kiedy Bitcoin wzrastał, to zdecydowana większość pozycji zamykana była w zysku. Z kolei teraz realizowane zyski i straty praktycznie zrównały się, sugerując, że rynek się zresetował. W przeszłości podobna sytuacja występowała w okolicach lokalnych dołków. Dalej, jak podaje Marty Party, D X Y, czyli indeks dolara, w ostatnich dniach znacznie traci na wartości. Użytkownik Twittera podkreślił, że od dwa tysiące trzynastego roku tak gwałtowne spadki dolara poprzedzały dynamiczne wzrosty bitcoina. Taka sytuacja miała miejsce chociażby w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy B T C podrożał osiemdziesiąt siedem razy. W pozostałych przypadkach, kiedy D X Y tak gwałtownie tracił, zwroty bitcoina były dużo mniejsze, jako że w dwa tysiące dwudziestym kryptowaluta zyskała tysiąc procent, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku już tylko pięćset procent. Tylko. <laughs> No dobra, ale co łączą spadki indeksu dolara ze wzrostami na krypto? Ta antykorelacja ma miejsce z racji na to, że dolar, podobnie jak złoto czy obligacje, jest postrzegany jako aktywa określane mianem safe haven, czyli bezpiecznej przystani. Dolar jest aktualną walutą rezerwową świata, co oznacza, że kiedy na rynku mamy do czynienia z niepewnością, jest on najmniej narażony na spadki. Na taki stan rzeczy ma wpływ chociażby to, że U S A są uznawane za państwo rozwinięte, którego gospodarka ma ugruntowaną pozycję w światowej ekonomii. Stąd też, kiedy mamy do czynienia z nowym konfliktem czy słabymi danymi z gospodarki, kapitał momentalnie odpływa z aktywów ryzykownych do dolara amerykańskiego. W końcu to właśnie dolar oferuje inwestorom największą pewność z racji na argumenty, które wymieniłem powyżej. No i analogicznie odpływ kapitału z dolara, czyli sytuacja, którą widzimy obecnie w przeszłości, oznaczał zwrot inwestorów w kierunku ryzykowniejszych aktywów. Dodatkowo, jak informuje Steno Research, wykres dolara może zachować się podobnie jak za poprzedniej kadencji Donalda Trumpa, co sugeruje, że aktualne spadki to dopiero początek. Dalej. W sobotę wspomniałem Wam o formacji trójkąta, która była widoczna na wykresie Cardano. Zgodnie z tym, co było mówione, po wyłamaniu się z trójkąta i reteście, cena kontynuowała spadki w ramach większego impulsu. Zgodnie ze strategią, którą dzieliłem się w poprzednich materiałach, otwarcie pozycji grającej na spadki w momencie wybicia wygenerowałoby szesnaście procent zysku. No jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych takich materiałów, zostaw suba i kliknij dzwoneczek. W ten sposób dostaniesz powiadomienie zaraz po publikacji nowego filmu.
Dalej. Jednym ze sposobów na oszacowanie zmienności danego coina jest obliczenie tego, jak duży udział w jego kapitalizacji ma Open Interest, czyli ilość pozycji na rynku futures. Przykładowo do bardziej zalewarowanych pozycji należy chociażby token Ordi, na którym Open Interest jest równy ponad połowie jego market capu. Tak duża ilość otwartych pozycji na dźwigni zwiększa ryzyko likwidacji, co może wywołać większe ruchy cenowe na tym coinie. Tym samym hodlowanie tego tokena wiąże się z większym ryzykiem. Z kolei do bezpieczniejszych pozycji można zaliczyć takie coiny jak B N B, Solana czy Dogecoin. Open Interest na tych tokenach wynosi maksymalnie kilka procent kapitalizacji. Subskrybuj, lajkuj. Nara! Tu, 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 tu.